Siema, jestem Zgredo. W dzisiejszym odcinku pogramy w Slendermana. Nie wiem, jak to nazwę, czy coś. Kurde, te dźwięki mnie jak zwykle przerażają, że tak powiem. Dobra, to jedziemy. Spacer. Kurde, stres. Wow, ale coś mi się teraz grafika zmieniła. Sorry, może mnie nie będzie widać, ale... Zresztą też nic nie widzę. Zaraz mnie pewnie dorwie ten rudy cygan. Rudy cygan, tak właśnie na niego mówię z moim bratem. Kiedyś z nim grałem i nagle mu wyskoczył, a ten... A, cygan rudy! No i, no i tak się zaczęło. Przygoda z cyganem. O, mam tytuł, dobra, spoko. Leci mi, kurde, smród, brud i ubóstwo. Niebo widno, no to no znowu te krzywe, parchate drzewo bez liści. Co tu można znaleźć? Hej, karteczka! Kurwa, nie ma prądu. Nie płaciłem rachunków, jak zwykle. Dobra, dawaj, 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 karteczka. Dan, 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 co tu pisze? Kantrun. No i zabawa się zaczyna. Gdzie jest droga? Gdzie jest droga? Ej, nie mam broni! Nie mam kurde broni! Czym się będę bronił? Nie mogę biegnąć tak, żebym umiał coś. Ja bym na miejscu tego typka spierdzielał z tego Czarnobyla jak najszybciej. Kurde, jeszcze nic nie widzę. Słońce świeci mi po oczach. Hej, sprawdzamy. Tylko. Fajnie by się grał z moim bratem. Darłby ryja na całą parę. Niczym broją. No co tu jest? Czekaj, się... No i wróciłem się do spawnu. Super. Sorry, może mnie teraz... A nie, w sumie będzie lepiej słychać. Kurde, szkoda, że tego ściszyć nie można. O, o, o. Nic nie widzę. Przeważnie to mnie na drugiej czy trzeciej kartce łapał. Raz mi się udało dojść do pięciu. To było kiedyś. Ale dzisiaj uda mi się dobić do dwóch. Chyba.
No cyganie rudy, wyłaź za krzaku. To wyskoczysz za drzew, o- obmacasz mnie mackami, czy będziesz tak mnie śledził jak pedofil? Kurwa, no nie. Aaaa! Co się stało, bo nie patrzałem? Nie, spieprzaj mi z tym gównem! Ej, wyłącz się! Quick. Kurwa, no nie. Na pierwszej kartce. Ale trzyminutowy odcinek? Serio? Serio, trzy minuty? E, nie, no to jest porażka. W sumie takie moje życie. Dobra, więc to by było na tyle. To był pierwszy odcinek wprowadzający. Dzięki, cześć, nara.